Szpitale psychiatryczne mają w sobie zawsze coś niepokojącego, a jeśli jeszcze mieściły się w starych gmachach, które od lat są opuszczone i popadają w ruinę, wrażenie lęku wielokrotnie wzrasta. Nie inaczej jest z dawnymi budynkami szpitala na gdańskim Srebrzysku. Chodząc po opustoszałych korytarzach, pośród łuszczącej się farby, trudno oprzeć się wrażeniu, że nie wszyscy pacjenci opuścili budynek, a w kolejnej sali czai się na nas coś tajemniczego i wzbudzającego lęk. Piękna, choć popadająca w ruinę willa na gdańskich Aniołkach ma niemal 100 lat i ponurą historię. Budynek, który należał do zamożnego kupca żydowskiego Leona Astrachana, we wrześniu 1939 roku przejęła policja gdańska, a później aż do końca wojny mieściło się tam dowództwo nadokręgu SS. Był m.in. siedzibą hitlerowskiego zbrodniarza Richarda Hildebrandta. Po wojnie willę przejęła bezpieka, a na koniec mieściła się tu wytrzeźwiałka. Obecnie opuszczona, choć wpisana do rejestru zabytków, z roku na rok ulega coraz większej dewastacji. Kolejni właściciele rozpoczynają prace remontowe, lecz szybko są one przerywane. Dlaczego? Lokalna legenda głosi, że willa nigdy nie będzie zamieszkana, bo jest przeklęta. Na zalesionym wzgórzu pomiędzy Wrzeszczem i Aniołkami stała kiedyś miejska szubienica. To właśnie tu od 1529 roku wieszano w tym miejscu przestępców, ścinano głowy i torturowano skazańców. Ostatni wyrok śmierci wykonano tutaj w 1838 roku. Tuż obok powstał cmentarz krematoryjny. Chowano tu głównie niemieckich robotników, którzy za życia nie deklarowali przynależności do żadnej grupy wyznaniowej. Po wojnie o cmentarzu wszyscy zapomnieli, połamane nagrobki zarastały i ginęły wśród liści. Jeszcze do niedawna o tym miejscu wiedziało niewielu mieszkańców miasta, a ci, którzy przypadkiem tam trafiali, szybko opuszczali teren Szubienicznej Góry, ponieważ twierdzili, że wyczuwają tutaj negatywną energię. Willa przy ulicy Hallera 2 w Gdańsku od lat uważana jest za nawiedzoną. Zajmowali ją po wojnie różni ludzie, jednak żaden z dzikich mieszkańców nie mógł wytrzymać tu dłużej niż 2 do 3 dni i każdy w popłochu uciekał. Dziwne hałasy, pełzające światełka oraz inne nieziemskie zjawiska powodowały, że nawet ludzie o mocnych nerwach nie chcieli przebywać w tym dziwnym domu.
Od końca XVI wieku osadzano tu, poddawano torturom i uśmiercano więźniów. Wśród 16 cel 3 były pozbawione okien. Trzymano w nich najgroźniejszych przestępców. Pod dziedzińcem znajdowała się nora żmij, gdzie umieszczano buntujących się więźniów, by nie mieli szans na ucieczkę. W celach wieży do dziś widać napisy i rysunki przez nich pozostawione, a opis wymyślonych sposobów do zadawania bólu wzbudza dreszcz przerażenia. W celi przeznaczonej dla skazańców, zwanej Izbą Żałobną, na wykonanie wyroku miało oczekiwać małżeństwo. Popełnili okrutną zbrodnię, zabili swoje dzieci. Sumienie nie pozwoliło matce i ojcu doczekać śmierci z ręki kata i wyrodni rodzice sami się powiesili. Ponoć przez wiele lat widziano ich snujących się po celi ze sznurami na szyjach. Jednak głównym duchem nawiedzającym to miejsce jest zjawa przedstawiająca dawnego komendanta więzienia, który uwiódł córkę kata. Zrozpaczona dziewczyna otruła kochanka, a za zabójstwo została spalona na stosie. Uważa się, że duch mężczyzny do dziś pojawia się w katowni i straszy odwiedzających. Wielu zwiedzających katownię twierdzi, że wyraźnie wyczuwa czyjąś tajemniczą obecność, która pcha ich do celi. Tak zwana Willa Mormonów została wzniesiona w 1874 roku w leśnej gęstwinie na obrzeżach Gdańskiej Oliwy. W jej pobliżu nie ma żadnych dróg ani sąsiadujących, zamieszkanych budynków, w związku z czym popada w zapomnienie. Swoją konstrukcją przypomina mały zamek i posiada nawet wieżę. Dawniej mieściła się w niej szkoła dla dziewcząt, a ludziom zdawało się, że wszystkie są żonami jednego mężczyzny. Stąd nazwa Willa Mormonów, którzy praktykowali wielożeństwo. Legenda głosi, że jedna z młodych kobiet zakochała się bez wzajemności i skoczyła z wieży, popełniając samobójstwo. Od tej pory w okolicy ma straszyć jej duch. Gdańskie legendy nie ominęły nawet słynnej Bazyliki Mariańskiej. W jednej z jego kaplic, wybudowanej w 1423 roku kaplicy świętego Jakuba, ponoć fundator Wilhelm Winterfeld nie zdążył za życia wybrać się na obiecaną pielgrzymkę do Santiago de Compostela w Hiszpanii, a miał to uczynić dopiero po śmierci, biorąc muszlę, którą przypinali sobie do kapelusza wierni udający się do grobu świętego Jakuba. Zniknięcie muszli zauważono dopiero po pogrzebie i od tamtej pory koło bramy cmentarnej zaczęła pojawiać się postać starszego mężczyzny w pielgrzymim płaszczu.
Gdański Dom Ferbenów, czyli kamienica przy ulicy Długiej 28 w Gdańsku, również ma swoją mroczną historię. Legenda mówi, że młoda żona bogatego kupca Gottfrieda Ferbera rok po ślubie zginęła w tajemniczych okolicznościach. Ferber poprosił ponoć słynnego mistrza magii z Wenecji, by pomógł mu skontaktować się ze zmarłą żoną. Podczas jednego z seansów spirytystycznych zginął służący, który nie usłuchał nakazu opuszczenia domu podczas wizyty nekromanty, a oczom kupca ukazały się biblijne postacie Adama i Ewy. Ferber kazał wyrzeźbić ich podobizny na drzwiach prowadzących do budynku. Mieszkańcy Gdańska twierdzili, że w portalu tkwi diabelska moc i bali się przechodzić koło kamienicy. Po śmierci kupca nikt też nie chciał w niej zamieszkać. Zabytkowe, rzeźbione drzwi zostały w końcu przeniesione do ratusza miejskiego, który spłonął. Choć kamienica nie przetrwała wojny, a obecnie budynek jest repliką, ponoć nadal uważa się to miejsce za nawiedzone. Wieczorami w jej oknach można ponoć zobaczyć blade odbicie tragicznie zmarłej żony Ferbera. Na zboczach Diabelskiego Wzgórza w gdańskim Wrzeszczu stoi piękna, opuszczona willa. Od lat krążą wokół niej liczne legendy. Ponoć w 1925 roku była jedną z siedzib gdańskich masonów. Niektóre legendy mówią, że w pięknych, zabytkowych kominkach palono niewiernych. Ponoć w zrujnowanym budynku do dziś można nocami zauważyć tajemnicze światła i odbicie ognia. Czy macie już mojego autorskiego e-booka z najstraszniejszymi historiami, jakie wydarzyły się naprawdę? Jeśli nie, to koniecznie musicie go mieć. Jest teraz w niższej cenie. Już kilka osób go pobrało. Chcesz zanurzyć się w mrocznej atmosferze strachu i lęku? Zapraszam do pobrania. Link w opisie pod filmem. W oliwskich lasach na zboczu Czarciej Góry zobaczyć można głaz narzutowy, który kilkanaście tysięcy lat temu został przewleczony przez skandynawski lądolód. Głaz nie sprostał działaniu erozyjnych czynników i rozpadł się na trzy części. Legenda głosi, że przy wielkim głazie ubogi chłop uległ namowom diabła, który obiecując bogactwo nakłonił wieśniaka do podpisania cyrografu i późniejszego oddania duszy. Po 10 latach przyszedł czas na spotkanie przy kamieniu i wypełnienie przyrzeczonej umowy. Przebiegły Kaszub zaproponował grę w karty ze stawką duszy jego małżonki lub anulowania cyrografu. Diabeł rozgrywkę przegrał i rozwścieczony rozbił głaz na dwie części.
Ten elektryczny budynek powstał około 1912 roku i mieści się na ulicy Polanki 115. Główne wejście do budynku znajduje się na tarasie otoczonym szklaną konstrukcją przypominającą werandę, a jego drewniane drzwi wejściowe są pięknie zdobione. Tuż za nimi rozpościera się szeroki hol. Niestety wejście tą drogą nie jest możliwe od czasu zamknięcia willi. Stara willa w Gdańsku Oliwie przez okolicznych mieszkańców nazywana jest domem Fredego Krugera, a przydomek ten zyskała wraz z opinią jednego z najbardziej przerażających miejsc w Polsce. Do połowy lat 90. w willi mieścił się oddział psychiatryczny Szpitala Marynarki Wojennej w Gdańsku. Opuszczony gdański psychiatryk szybko zyskał miano miejsca przerażającego, przeklętego i nawiedzonego. Niemal wszyscy, którym udało się wejść do willi, twierdzili, że coś tu jest nie tak i każdy kolejny krok przyprawia o gęsią skórkę. Niektórzy twierdzą, że chodząc po szpitalu odczuwa się ciągłe uczucie niepokoju i obecność czegoś niewidzialnego. Dziś szpital jest nie lada gratką dla poszukiwaczy mocnych wrażeń, którzy dostają się do środka przez jedno z okien. We wnętrzu można znaleźć m.in. szpitalne łóżka, krzesła, zdewastowane łazienki, a także dość makabryczne malowidła na ścianach. Bramę Wyżynną, zwaną również Wysoką, wybudowano w 1588 roku. Choć mieści się przy jednym z głównych szlaków komunikacyjnych, wieczorami lepiej omijać ją z daleka, ponieważ według starej legendy strzegą jej diabelskie moce przywołane przez jednego ze strażników miejskich, który w noc sylwestrową przywołał samego diabła, gdy miał już dość służby i chciał wraz z całym miastem świętować nadchodzący Nowy Rok. Oszukany czort ponoć wciąż stoi na straży i nocami tupie ze złości. Legendy podają, że na jeziorze Ostrowitym pomiędzy wsiami Lichnowy i Ostrowite można zobaczyć zjawę, która sunie po powierzchni wody. Podobno zjawa pływa niezwykle szybko i bezgłośnie. Czasami ma się chować w przybrzeżnych trzcinach. Legendy mówią, że niegdyś polowała na wchodzące do wody zwierzęta. Miejscowi twierdzą, że to pokutujący duch poprzedniego właściciela jeziora. Podobno był złym i chciwym człowiekiem, a jego chciwość doprowadziła do ruiny wielu okolicznych właścicieli ziemskich. Zgodnie z legendą po latach spotkała go kara. Pewnego dnia jego łódź przewróciła się podczas łowienia ryb, a on utonął. Kaszubskie legendy mówią, że jego dusza pojawia się na jeziorze do tej pory, ponieważ nigdy nie przyjął chrztu, przez co jest teraz skazany na wieczną tułaczkę.
Na jednym z zalesionych wzgórz Wyspy Sobieszewskiej mieści się Forsterówka, zabytkowa posiadłość Alberta Forstera, którą dostał jako prezent od samego Adolfa Hitlera. To właśnie tu, pośród rzeźbionych w sali kominkowej swastyk, planowano najbardziej zbrodnicze decyzje w historii Pomorza. Albert Forster był jednym z największych zbrodniarzy wojennych, a zasłynął zwłaszcza wyjątkowym okrucieństwem w prześladowaniu Polaków mieszkających na Pomorzu. Był odpowiedzialny za powstanie obozu koncentracyjnego Stutthof i masowe egzekucje. Kilkadziesiąt metrów od posiadłości można się natknąć na masową mogiłę składającą się z ponad 220 osób. Ze względu na mroczną historię dom ten budzi grozę i mało ludzi jest odważnych na tyle, aby odwiedzić to miejsce.